WGR TF.
Witamy. W dzisiejszym odcinku pewien klanowicz rozpoczyna projekt Sauron Podcast. Jest to stale obserwowane przez naszą telewizję i będziemy wszystko na bieżąco komentować.
Dzień dobry, dobry wieczór, to zależy, o której porze tego słuchacie. Starzy klanowicze mnie pewnie znają, ale dla nowych się przedstawię. Klon 4141 Sauron. Miło mi was poznać, mam nadzieję, że vice versa. Niektórym mogło się ostatnio obić coś po uszach o jakimś Sauron Podcast. No to wyjaśniam. Wchodzimy do streamingu i wywalamy wszystko do góry nogami. Jak zapytacie? Startuje pierwszy w Polsce, przypominam, pierwszy w Polsce podcast klanowy na platformie Kick, gdzie będziemy rozbierali do naga pytaniami najbardziej znakomite osobistości naszego klanu. Ba, mamy nawet pierwszego ochotnika, który sam z siebie się zgłosił do projektu jako gość. Nasz kolega i kompan VIP zostanie pierwszym honorowym gościem. Kto jest zainteresowany dalszym przebiegiem jednego z największych projektów w historii klanów Battlefronta, zapraszam do zaobserwowania i śledzenia media WGR oraz kanału Kick Sauron Podcast. Jeżeli chodzi o link, no to media go udostępniły. Zajrzyjcie sobie. Media będą na bieżąco udostępniały aktualne info, co, jak, gdzie i kiedy. A podcast działa tak, że nawet wy, niezależnie od rangi, wpływu, stopnia, możecie zadecydować, jak to się potoczy. Z racji, że podcast jest projektem z inicjatywy prywatnej, nie mogę zapomnieć o tym, aby podziękować dowództwu WGR oraz media WGR, które na każdym kroku wspierają ten projekt. I wspólnie pracujemy na rzecz dobra klanu. Ave WGR, niech żyje Republika.